1 października w Sierpcu w związku ze startem naborów do programu Ciepłownictwo powiatowe odbyła się konferencja prasowa z udziałem Michała Kurtyki, ministra klimatu. W konferencji udział wzięli także Jacek Ozdoba, wiceminister klimatu, Artur Michalski, wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Jarosław Perzyński, burmistrz miasta Sierpca, radni miejscy i powiatowi oraz kierownicy miejskich spółek.
Mamy świadomość, jak ogromne są wyzwania, jeżeli chodzi o ewolucję systemów ciepłowniczych właśnie tej Polski powiatowej. Mamy za sobą przykład takiej ciepłowni, która wymaga modernizacji. To są znaczące środki i my jako państwo, jako rząd, Ministerstwo Klimatu, jako Narodowy Fundusz chcemy oddać środki inwestycyjne dla samorządów po to, żeby taką inwestycję mogły bezpiecznie finansowo przeprowadzić.
Wprowadzony w życie program ma na celu zmniejszenie negatywnego oddziaływania przedsiębiorstw ciepłowniczych na środowisko, jak i poprawę jakości powietrza.
Bez pomocy zewnętrznej, bez pomocy rządu, bez pomocy środków zewnętrznych nie mamy jako samorządowcy możliwości rozwinąć ciepłownictwa w taki sposób, żeby było ono ekologiczne, żeby bazowało na nowych źródłach wytwarzania energii, a cały czas niestety musimy na szkodliwym dla mieszkańców węglu pracować.
Chcielibyśmy, aby taki program jak ciepłownictwo powiatowe był częścią szerszej strategii eliminacji smogu, skierowania naszego ciepłownictwa w kierunku bardziej ekologicznej i z czasem bardziej ekonomicznej, bo to będzie musiało się również odzwierciedlać w kieszeniach polskich rodzin. Chcielibyśmy, żeby te inwestycje doprowadziły do tego, żeby na samym końcu ostatecznie rachunki dla polskich rodzin były mniejsze.
W programie mogą wziąć udział spółki kapitałowe produkujące energię cieplną na cele komunalno-bytowe, a udział w kapitale spółki samorządu terytorialnego jest nie mniejszy niż 70%. Jednocześnie całkowita moc cieplna zamówiona systemu ciepłowniczego, w ramach którego prowadzona jest przedmiotowa działalność, wynosi nie więcej niż 50 MW.
Mam nadzieję, że beneficjentem tej pomocy będzie również miasto Sierpc i że mieszkańcy już za kilka lat będą mogli czerpać korzyści z ekologicznej mocy, którą będziemy dostarczali, może z bardziej efektywnych źródeł energii.
Dzisiaj rozmawiamy razem z panem ministrem Kurtyką, którego zaprosiłem, wiceprezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska również, o tym, aby zmodernizować obiekt, który jest za moimi plecami, czyli ciepłownię, która rok do roku musi płacić duże stawki za handel emisjami. Dzięki nowoczesnej technologii, która będzie możliwa dzięki właśnie temu dofinansowaniu, koszty się zmniejszą.
Ciepłownictwo powiatowe nie dlatego, że to jest skierowane do powiatów jako takich, to jest skierowane do miast tak zwanej Polski powiatowej, która jeszcze parę lat temu no, była trochę, można powiedzieć, zapomniana. W naszych programach zauważyliśmy, że gro pieniędzy jednak szło w duże miasta, w duże samorządy, w duże przedsiębiorstwa, natomiast mniejsze miejscowości, takie mniejsze, podobne jak Sierpc, były nieco zapomniane, w związku z tym został właśnie uruchomiony program Ciepłownictwo Powiatowe i tu bardzo dziękuję właśnie panom ministrom za to zainteresowanie i za to zaangażowanie ministerstwa, bo dzięki temu po prostu ten program rusza w nowej odsłonie, w tak zwanej wersji 2.0, Ciepłownictwo Powiatowe 2.0. I dzięki temu myślę, że samorządy będą miały lepsze możliwości finansowania tych przedsięwzięć, które, tak jak widzimy na załączonym obrazku, no muszą przejść modernizację.
Na pewno jest bardzo dużo korzyści z takiej modernizacji pełnej ciepłowni. Przejście na przykład na ekologiczne źródło kogeneracyjne, myślę, że byłoby ciekawym rozwiązaniem. Rozmawialiśmy też z panem prezesem Michalskim na temat tego, że w okolicach Sierpca istnieje pewien potencjał dla geotermii. I to jest pytanie już, na które my z poziomu centralnego z Warszawy nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, ale zachęcamy samorząd. Bardzo owocny dialog z panem burmistrzem. Bardzo widzę dużą aktywność władz samorządowych, które chcą wystąpić z wnioskiem. Myślę, że to będzie zależało od analizy technicznej, od analizy ekonomicznej, od konsultacji społecznych, od woli mieszkańców, w jaką stronę będą chcieli, żeby ten bardziej ekologiczny i bardziej ekonomiczny system ciepłowniczy podążał.